Siemano!
Hej!
Mam dzisiaj tutaj super swatcha ze mną, Paulinę, i będziemy nagrywać dla Was tag, który nazywa się...
The Blush Tag.
Tak, i ponieważ obie jesteśmy wielkimi fankami róży, co się za chwilę okaże i myślę, że będzie to lekko żenujące. W każdym razie mamy ile? 14 pytań, ale postanowiłyśmy dodać jedno swoje na końcu.
Tak.
I pokażemy Wam po prostu 14 fajnych rzeczy związanych z różami, więc zaczynaj, moja droga. Jesteś gościem, to możesz też pierwsza pokazywać.
Najlepsze opakowanie. Ja wybrałam róż z Chanel, dlatego że
Będziemy nagrywać zbliżenia.
jak dla mnie to jest po prostu takie eleganckie, klasyczne opakowanie, a w dodatku ma w środku lusterko i ma mały pędzeleczek. <laughs> Taki słodki.
A używasz tego, znaczy używasz, to on się nadaje tak, żeby rzeczywiście nałożyć róż?
Na podróż się nadaje, ale na co dzień mam tyle pędzli, że
No wiadomo, na co dzień się używa normalnie. Dobra, ja wybrałam opakowanie, które dla mnie jest najlepsze, bo ja po prostu je uwielbiam, a wszyscy mówią, że ono jest straszne. To jest opakowanie tego różu z Kiko. I to jest w ogóle drewniane pudełko, które zamyka się na magnes, ma w środku lusterko, jest ogromne, jest niepraktyczne, ale po prostu ja je tak bardzo lubię i zawsze je wykładam sobie na toaletkę, więc jakoś po prostu tak, to jest dla mnie najlepsze opakowanie różu.
wygląda jak szkatułka.
Trochę tak. Trochę też wygląda jak pudełko gier takich, wiesz, planszowych, <laughs> wycieczkowych, ale nie szkodzi, bardzo je lubię.
Najładniejszy kolor.
U mnie to nie będzie żadne zaskoczenie, bo może inaczej powiem. Jeśli chodzi o róże, no to ten najładniejszy kolor to się chyba zmienia mi co <laughs> miesiąc albo co dwa, w zależności. Ale teraz to będzie Sweet Pink z Earthnicity i tutaj już mam drugie opakowanie nowiutkie, a dopiero wam piękny.
Jaki to jest kolor?
To jest taki piękny, to jest taki ciepły, różowy z odrobiną brzoskwinki.
<laughs> Piękny, najładniejszy.
Jest naprawdę wspaniały.
Fajnie wygląda.
Pomalujesz się jutro, zobaczysz, na tobie też będzie ładnie wyglądał.
Oczywiście.
A twój?
Ja mam z Narsa i to wybaczcie, z Narsa Oasis.
Mhm.
Dlatego jest taki ładny, bo ja ostatnio go często używam do filmów i na co dzień i się jakoś tak sprawdzę najlepiej ze wszystkich. Zawsze wyglądam tak jakby świeżo i w ogóle.
<laughs> Świeżej w ogóle, rzekła skromnie. Co tam mamy dalej?
Najbardziej napigmentowany.
Dobra, ja bez dwóch zdań tutaj rzucam róże Inglota. Tu akurat mam, to jest chyba 88, nie pamiętam, ale napiszę wam na dole. <coughs> Sorry. Napiszę wam na dole albo zostawię na blogu informację. Dla mnie to są najbardziej napigmentowane róże z takich normalnie dostępnych.
Chyba wszystkie te z Inglota są takie całkiem
Wszystkie w takim opakowaniu, które miałam, takie wiecie, te wypełniacze, że tak powiem, wszystkie były na maksa napigmentowane i musiałam je nakładać jakimś takim pędzelkiem z kunksem, żeby nie narobić sobie, tak, żeby nie narobić sobie takich rumieńców.
takim delikatnym.
Mhm.
Dla mnie zawsze najbardziej napigmentowane są mineralne, dlatego że one są Nie wiem, nie spotkałam się chyba z bardziej napigmentowanymi różami, bo te z Inglota czy jakieś tam inne są bardzo mocne, ale nie aż tak.
Też prawda.
Tamte to dotknie się delikatnie palcem i można już całość.
Dobra, możesz mieć rację, no. Ciekawe jakby było, jakby były sprasowane. Bo wiem, że Lily Lolo na przykład ma róże mineralne i one są prasowane.
Myślę, że też by były mocne.
No właśnie ciekawe. Muszę kupić jakiś i sprawdzić.
Ale one są też bardzo wydajne, więc muszą mieć ten mocny pigment.
No muszą. Dobra, rozkminy dnia! Dobra, co mamy dalej?
Róż na co dzień.
No to u mnie teraz, ponieważ skończyłam mój róż z Max Factora, to jest cień mineralny z Annabelle Minerals w kolorze Candy. To jest tak matowa brzoskwinka, który jakoś po prostu jest na co dzień w ostatnich 5 dniach, więc założyłam, że będzie dzisiaj dobrą odpowiedzią.
Ładny jest. No na co dzień u ciebie to.
Na co dzień u mnie jest dobra, nie oszukujmy się, i tak używam po 3-4, tak jak mam ochotę, więc... A u ciebie?
Ja mam 10, kolor 10 z Max Factora, z tych takich podobnych do...
Cream Puff Blush.
Tak, z tych podobnych do Hourglassów.
Wspaniałe są. Zresztą będą jeszcze wiele razy dzisiaj.
Tak, według mnie takie jasne, delikatne cienie dla bladych twarzy <laughs> są chyba najbardziej codziennymi, tak można powiedzieć.
Nie tylko, no ja nie jestem super blada, a też są na mnie ładnie wyglądają, nawet ten twój. Myślałam, że ja go...
Jako rozświetlacz.
No właśnie nie, jak go kupowałam, to myślałam, że będzie rozświetlaczem, ale mogę go normalnie nałożyć jako róż, jak nie używam bronzera. Bo jak użyję bronzera, to go już nie widać, ale jak nie użyję bronzera...
No w sumie jak użyję bronzera, to też go tak u mnie.
Ale jak mam tylko na przykład minerały na twarzy i tylko nałożę to jako róż, to on wygląda jak róż u mnie. Chociaż jestem, wiesz, ciemniejsza znacznie. Jak... Chociaż nie, teraz nie wyglądam aż tak bardzo różnie.
Nie.
Bo ja dzisiaj nie poszalałam.
Jakaś magia.
Nie poszalałam z bronzerem. <laughs> Dobra, co mamy dalej?
Róż na imprezę.
Okej. Mój róż na imprezę to jest róż z Max Factora i to jest kolor, ten Cream Puff Blush i to jest kolor 30 Gorgeous Berries.
Mhm.
I tak naprawdę to też róż na imprezę, zależy jak się maluje, no to używam różnych, nie?
No tak, jaka impreza.
Ale ten używam najczęściej właśnie na wieczory, także dzisiaj on będzie odpalony.
Pytanie, jaka impreza?
Każda. <laughs>
Ja mam taki najbardziej drobinkowy ze wszystkich, jakie znam. To jest Super Orgazm.
Mhm.
Tutaj nie widać tych drobinek. One się osypują w ogóle.
Będą na zbliżeniu na pewno widoczne, spokojnie.
Więc to nie jest tak, że on jest taki drobinkowy, że te drobinki cały czas są na twarzy, ale chyba najbardziej imprezowy i też jest mocny w kolorze.
Mhm. A to jeszcze cię spytam, to opakowanie to jest, ich cienie są w takim opakowaniu, czy są mniejsze, czy większe?
Tak, bo to jest takie miniaturka.
Miniaturka taka.
Czasami są do gratisów.
Rozkoszna. Wszystkie małe są mniejsze. <laughs> Wszystkie małe są ładniejsze. Dlaczego tak jest? No.
Nabytek, którego żałuję.
Dobra, i tu się my bardzo będziemy nie zgadzać, ale ja muszę to powiedzieć, jest mi bardzo przykro.
Tak. No mi też.
Ostatnio jak nagrywałyśmy razem film, to nagrywałyśmy chyba... A nie, to był Lip Product Addict, tak. Potem nagrywałyśmy ten drugi, ale chyba on nigdy go nie zedytowałam.
Chyba tak. Nie, nie.
W każdym razie tak, ja kupiłam ten róż z Narsa.
Zresztą ty mi go pomogłaś upolować i kolor ma piękny, on się nazywa Deep Throat. Za każdym razem jak mam go na policzkach, to dostaję komplementy, że pięknie wyglądam, że taki świeży i tak dalej.
I ja też.
I on naprawdę jest prześliczny. Ale niestety w moim przypadku ten kolor się trzyma na policzkach i to obojętnie czy na podkładzie zwykłym, czy na mineralnym, czy nawet na tym w kremie takim, który jest u mnie super długotrwały.
Mhm.
Niestety on mi się trzyma maksymalnie 3 godziny. I to nie jest nawet tak, że on trochę blaknie, <laughs> tylko kiedyś Michał się mnie zapytał, czy różu sobie nie nałożyłam. No to już musi być widoczne, nie?
Coś w tym musi być, ale ja znowuż, u mnie są one bardzo długotrwałe, ale według mnie to też jest taka mała różnica albo w cerze, albo w sposobie nakładania, ale nie wiem, w czymś musi być ta różnica, bo jednak sam ten kolor też jest bardzo
Więc no, u ciebie są super trwałe, nie? No najpewniej, nie? No tylko wiesz, wszystkie nakładam tak samo, nie? Więc skoro trzymają mi się wszystkie inne, a ten jeden nie trzyma, no to musi coś być z tym dziwnego.
Coś musi być, no,
A ten dzisiaj, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę po spacerze, też już miałam praktycznie dużo, dużo jaśniejsze.
trochę ten, mimo że był na innym.
One no akurat, no i jakoś po prostu niestety, ja wiem, że wszyscy mówią, że to są najlepsze róże na świecie i w ogóle, ale ja trochę żałuję, że go kupiłam, bo mówię, myślę, że mogłabym te pieniążki na coś innego przeznaczyć, a ten róż, no używam go, tylko że jak muszę aplikować go co ileś tam godzin, to dla mnie to jest po prostu uciążliwe. Ja wolę się pomalować rano i zapomnieć.
Ja takiego różu nie mam, z którego kupna żałuję, bo zawsze albo komuś oddam, <laughs> albo wymienię, albo sprzedam.
Mhm. Komuś. <laughs> To ja? To ja?
Zresztą cały film o tym nagrałam, co zrobić z takimi kosmetykami niechcianymi, więc ja nie wiem, nie mam jakiegoś takiego problemu, no.
Kosmetykami niechcianymi. Podlinkujemy tu ogólnie.
Czasami jak czegoś żałuję, że kupiłam, no to trudno, jakoś to zużywam albo przerabiam na inny. Ty też przerabiasz na inny, więc nie mówmy, że żałujemy, tak?
No ja też przerabiam. No, ja jestem pierwsza do przerabiania. <clears throat> No dobra, nie no, okej. Dobra, to nie, ale nie, dobra, żałuję. Żałuję, że tyle za niego zapłaciłam, może inaczej. Bo ja zawsze to oceniam, wiesz, w kategoriach, że to było bardzo dużo pieniędzy wydane na coś, co używam rzadko, nie?
No może tak.
To dlatego ty musiałaś na to polować.
I musiałam na to polować. <laughs>
<laughs>
Dobra, teraz najmniej używany.
Okej, ja tu mam róż, który jak zobaczyłam, jak byłam na spotkaniu blogerek i była tam Klaudia She-Wolf, ona miała ten róż na policzkach, on, Boże, spojrzałam i mówię, chcę to, chcę to.
Mhm.
Okazało się, że mam to.
On też na mnie ładnie wyglądał.
I najlepiej, ten róż, którego właśnie najrzadziej używam, to jest Rockateur z Benefitu. I ja mam z nim tego typu akcję, że jak go nałożę na twarzy, to on wygląda ślicznie. On wygląda naprawdę pięknie.
Na mnie też wyglądał ładnie, pamiętam.
Aż podejdzie się do mnie bardzo blisko i okazuje się, że to jest jedyny róż, jaki mam, nie mam go teraz na policzkach, który mi podkreśla pory, których normalnie nie widać, bo teraz jak spojrzysz, no nie wiem, moja cera wygląda w porządku.
Wygląda idealnie.
Dziękuję. <laughs> Także kazała mi tak powiedzieć, bo inaczej widzicie, nie dostałaby obiadu.
Nie!
No, także on po prostu strasznie mi podkreśla pory. I to tak bardzo, że mogę go nakładać tylko tutaj, bo jak go nałożę tutaj troszeczkę bliżej, to od razu mam po prostu pory, których normalnie nie widać. Więc używam go bardzo rzadko, ale jak już go używam, no to zawsze mam komplementy, więc tak mam go.
Wspomnijmy też, że ma mocny zapach.
Rozważam go jeszcze. Serio?
Co mnie drażniło kiedyś, także...
Wiesz, to może zwietrzał, zobacz.
Jakoś tak super mocno to chyba nie pachnie.
Na początku to jak się otwierało, to jak perfumy.
Może moje inne róże po prostu go nasiąknęły, jak leżały <laughs> razem w szufladzie.
Może. Ja mam taki z edycji limitowanej z Maka, więc tam żadna strata, ale rzadko go używam, bo on jest mineralny, on jest taki brzoskwiniowy, dosłownie tutaj wygląda identycznie no, jak na mnie.
Czy ja go widziałam już kiedyś?
Nie wiem, on jest z jakiejś edycji chyba sprzed 2 lat albo 3 i jeszcze go nie zużyłam, tak rzadko go używam, także
Learn to Love. Ale wygląda pięknie. Ej, bardzo jest podobny do tego. Candy. Musimy zrobić swatche. No, dobra.
musimy.
I jego używasz rzadko. Dlaczego? Wolisz się w różowym niż w brzoskwiniowym?
Bo ja wolę, tak, ja wolę zimne róże.
Proszę.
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 Tak. I najbardziej używany albo taki, z którym się nigdy nie rozstanę.
Dobra, to nie, to jest, u mnie to nie będzie żadne zdziwienie, bo wszyscy to dobrze wiedzą. To jest róż z Max Factora, kolejny Cream Puff Blush 05 Lovely Pink, który to już jest denko, to już tylko terakotka w nim została, niestety. Już go wyciągnęłam go zresztą z kartona z denkiem. Kartona? Kartonu.
Tonu.
Sorry.
Tonu.
Kartonu z denkiem i to był najczęściej używany mój róż i mimo, że mam bardzo dużo innych otwartych, myślę, że po prostu pójdę do drogerii, jak będzie jakiś promo i go kupię, bo...
A nie wiem, czy nie będzie.
<laughs> A twój?
Mój to jest taki, którego już nie produkują i dlatego bym się z nim nie rozstała. To jest Dossier.
Mhm.
Dossier. <laughs> Jakby nie było.
Douceur chyba. No, będzie na dole napisane.
Już go nie produkują i dlatego bym się z nim nie rozstała, bo on jest taki jak Oasis, ale bez drobinek, czyli taki...
Ale one są mega napigmentowane też, to będziesz go miała pewnie z 10 lat jeszcze.
No, pewnie tak, a poza tym też ta sama tonacja, trochę zimny, taki w sam raz.
Taki zimny trochę. A ja właśnie wolę taki, wiesz, cieplejszy, bo ja jestem taka bardziej oliwkowa.
Widzę, że jakaś wymiana tu będzie.
Też właśnie chciałam powiedzieć, przypuścimy pewnie później akcję.
<laughs> Coś tu będzie.
Co tam dalej mamy?
Ulubiona marka.
Dobra, ja mam trochę problem z tym, bo nie mam za bardzo tak ulubionej marki, ale jak się zastanowię, których róży mam najwięcej i które najczęściej polecam, to będą róże z Earthnicity Minerals i to będą róże z Max Factora. To są moje najbardziej polecane róże, jak komuś polecam w życiu, tak mówię, musisz tego spróbować, musisz.
Max Factor to chyba wygrał w tamtym roku, nie?
Max Factor chyba tak, to było moje, ten konkretny, nie? Te konkretne róże, te Cream Puff, to był w ogóle jakiś kosmos.
No ich tekstura jest naprawdę godna polecenia.
I ten od wakacji zużyłam cały, więc no, a to jest mineralny róż, więc no kurczę, naprawdę był kochany, no, był kochany.
Ja niestety, moja ulubiona marka to jest Nars, co widać i pewnie <laughs> w moich filmach też to będzie widać.
A masz taki kolor Big Throat? <laughs> Może chyba mogę ci oddać. <laughs>
Tak, nie wiem, najbardziej mi się sprawdzają, są napigmentowane, są na mnie, są trwałe, więc u mnie cały dzień i czasami nawet jak tam przejadę raz palcem i nałożę sobie w klepie trochę, to trzymają się.
I u ciebie długo się trzymają, no to prawda. No, u ciebie wiele godzin rzeczywiście, nie? Tak jak u mnie znikają po prostu tak o, to...
Mimo że u mnie makijaż tak na twarzy się super długo nie trzyma.
Fakt, no, bo u ciebie tutaj zwłaszcza, nie? Buzia zjada, a u mnie z kolei, no zresztą widzicie vlogi, to mój makijaż się trzyma od rana do wieczora, praktycznie tylko tam trochę mam jakiś poprawek, ale jeśli chodzi o róż, no...
No, tak. Nawet po spacerze z psem i cały jest taki sam.
No, a u mnie no niestety ten róż po prostu...
Odkrycie poprzedniego roku.
To tak, mam trzy. Mogę? Zrobimy wyjątek. Oczywiście cream puffy, te to już nie będę powtarzać 500 raz, ale to było odkrycie dla mnie tamtego roku. Drugi to jest róż, którego ty mówisz, już go nie ma, nie?
Albo jest na stronie, nie wiem.
To jest róż ze Smashboxa, on właśnie nazywa się Blush Rush i to jest kolor Bear. To jest moje odkrycie ze względu właśnie na to, że on na mnie tak wygląda, jakby, no nie wiem, jakbym się urodziła po prostu z takim, naprawdę jest super.
Bardzo ładny jest kolor.
I trzecim moim odkryciem jest róż z Maca w kolorze Mocha. I on jest taki, niby jest taki ciepły, niby jest taki w brąz trochę.
On jest taki nietypowy i chyba też często polecany był kiedyś.
Nie wiem, ale na mnie on, ludzie niektórzy nim konturują, nie? Tą moką. A on na mnie wygląda jak różowy. On na mnie wygląda po prostu jak taki świeży różowy.
Na mnie wygląda dokładnie tak, jak wygląda w opakowaniu. Dla porównania.
I to jest, a fakt, no to fakt. A dla mnie to jest właśnie taki różowy i to jest odkrycie pod kątem tekstury, bo rzeczywiście te róże z Maka są fajne, w sensie takim, że kiedyś mi się wydawało, że jakich jeszcze nie używałam nigdy, że kurczę, no nie może być aż tyle lepszy, ale faktycznie jest.
Identycznie. Mhm. Nie są. Moje odkrycie tamtego roku to jest róż z Alverde.
Czemu ja nie mam tego? <laughs> Czemu ja nie mam tego? Nie wiem.
Nie wiem.
Michał jak będzie jechał na narty, to go wyślę do drogerii.
Tak. Nie spodziewałam się, że róż za około 12-15 zł będzie taki dobry, a jeszcze naturalny.
Będzie taki dobry. Mogę? Swatcha zrobić?
W ogóle jakoś tak, nie wiem, jest przyjemna konsystencja, jakoś tak trzyma się i w ogóle no.
Jaki kremowy? Nie, no jest naprawdę fajny.
Najbardziej praktyczny róż.
Dobra, to dla mnie w ogóle bez zastanowienia najbardziej praktycznym różem jest Silky Touch Blush z Essence w kolorze 40 Natural Beauty. Bo to jest róż, który jak nie wiem jakiego różu użyć, albo jak maluję kogokolwiek pierwszy raz, to i użyję tego różu, on zawsze pasuje.
On chyba każdemu pasuje.
Naprawdę bez kitu on zawsze pasuje. Jak nie macie pojęcia, jaki róż będzie na nas ładnie wyglądał, on nawet na Weronice wygląda ślicznie.
Na każdym będzie ładnie wyglądał.
Naprawdę, ojejku, ale to powiedziałam strasznie przykro, nawet na Weronice. Chodziło mi o to, że nawet jak ktoś jest super, super jasny, to wygląda, no jest, to prawda.
Jest taka jaśniutka i piękna.
Dobra, w każdym razie ten na pewno, a twój?
Mój to jest z Rimmela, właśnie się zaleciłam kartką. Ja mam w kolorze 020 Pink Rose.
Mhm. Też go mam, fajny jest.
Opakowanie jest do niczego, ale róż jest śliczny.
Ale róż jest śliczny, to trzeba przyznać.
I jak już się złoży to opakowanie, to ono jest takie cieniutkie. Można wszędzie zabrać.
No, jak się złoży, to prawda. Gorzej jak się rozsypie. No amen.
No. Najmniej praktyczny.
Dobra, najmniej praktyczny.
No.
Ojejku, a co ja tu wybrałam? A, przepraszam, <laughs> mamy tutaj takiego zwycięzcę. Najmniej praktyczny róż ze wszystkich, które posiadam, to jest Benetint z Benefitu i to ja się przyznaję, nie dlatego, że uważam, że to opakowanie jakoś jest niepraktyczne, tylko dlatego, że ja sobie nie potrafię poradzić z tym produktem. Jak go nakładam go na minerały, czy nakładam go na rękę i potem pędzlem, czy nakładam go beauty blenderem, czy nakładam go z tego i próbuję rozetrzeć, czy nakładam go na jakiś inny podkład.
Bardzo dużo osób na niego narzeka.
Ja po prostu zawsze z tym kończę, z jakimiś plamami, z jakimiś, wiesz, nie roztarte jest do końca, albo on mi już odbarwi skórę, a jeszcze go nie rozblendowałam porządnie i po prostu dla mnie jest kompletnie niepraktyczny, więc no tak, tu on zdecydowanie tutaj zyskuje.
Mhm. Jakby ktoś chciał, to ja go nakładam jeszcze inaczej.
To znaczy czym?
Jeszcze inaczej, to znaczy biorę ten mały pędzeleczek, nakładam na taki bardzo gęsty pędzel, którym wcześniej nakładałam podkład, na przykład ten z Bobbi Brown.
A, i żeby na poślizgu jechał?
I nakładam z tego pędzelka na pędzel i od razu rozcieram.
No. Dobra, jutro tak zrobię i zobaczymy. Albo zaraz się umyję.
I warto to spróbować, tylko że nie wiem, czy to na minerałach tak zadziała, bo one jednak mają lepkość inną niż podkład, tak?
One są suche i łapią, nie?
A jak mamy podkład, pędzel jeszcze mokry od podkładu, wtedy jest trochę łatwiej, więc jak macie ten produkt, to
Kolor. Dobra, to spróbuję. <clears throat> Dobra, to jutro spróbuję. Będę nakładać podkład zwykły i spróbuję od razu tak i zobaczymy, czy coś się uda.
no.
Dobra, a twój?
Albo ja ci nałożę.
Albo ty mi dobrze, albo ty mi nałożysz.
Ja mam taki rozświetlacz róż, coś takiego z Soap and Glory. I nie wiem, jak to wyjdzie, ale on jest tak błyszczący, a...
A co ja powiedziałam wczoraj? Jaki świetny rozświetlacz!
Właśnie, i o to mi chodzi, że on jest tak błyszczący, że no nie wiem, czy na co dzień on się nadaje i jakoś tak mam tyle róży innych, że...
I wiesz co, i może to jest też kwestia tego, że właśnie on jest tak bardzo błyszczący. On trochę wygląda jak ten Rose Gold z Becky.
Tak.
I na przykład na mnie on myślę, że będzie wyglądał jak rozświetlacz normalnie.
Na pewno.
On nie będzie różowy, a u ciebie po prostu...
On na mnie wygląda czasami jak róż, czasami jak rozświetlacz i czasami muszę dokładać drugi róż i jestem wtedy podirytowana, że...
A próbowałaś nakładać na przykład matowy róż i na to tylko takim pędzelkiem, wiesz, leciutką i co?
No tak, ale wtedy to on już jest rozświetlaczem bardziej.
No tak, no tak, no to właśnie...
Na mnie.
A to wczoraj powiedziałam, jaki piękny rozświetlacz. Boż!
Teraz tak, najdroższy.
Okej, no to mój najdroższy to w ogóle bez zastanowienia jest ten Nars. <laughs>
A ja miałam z tym problem, bo ja w sumie nie mam takiego super przekroju. Więc chyba Chanel, bo Chanel bez promocji to jest...
Wyższa cena od Narsa? Aha, no to mamy.
Nawet za granicą jest chyba droższy niż Nars, porównując ceny w euro czy tam w dolarach, to chyba zawsze jest droższy, niestety, więc...
Mhm, no bo to... Okej.
No i najtańszy.
Dobra, <laughs> najtańszy mój róż to jest... A ja mam, czekaj, mam tutaj taki przygotowany. Mój najtańszy róż to jest róż z P2.
Bo wiem tylko tyle, że one są tańsze od tych róży z Essence, a wcześniej najtańszy mój to był Essence.
Tak, one są dostępne w Hebe i one kosztują, wydaje mi się, że mniej niż nawet ten, który ja pokażę, czyli Wet n Wild.
Ja mam ten od Agnieszki jeszcze. Pozdrawiamy Agnieszkę i Ines obydwie. Ja mam ten jeszcze od Agnieszki i od tej pory jak one są w Hebe, to ja jeszcze w Hebe nie byłam ani razu. Muszę pojechać.
Ale nie, chyba nie w każdym Hebe są, ale
To pewnie w moim nie będzie.
<laughs> wydaje mi się, że twój jest tańszy od mojego.
Ale ten jest też przepiękny.
Ten jest piękny i warto go kupić.
Właśnie, i tu jeszcze zaznaczmy to, tak, warto, naprawdę warto kupić. Tak samo ten Specify, ten, który ja tutaj mam, to jest 030 Touch of Peony. Jak macie opcję kupić sobie ten róż, to go kupcie, bo naprawdę jest wspaniały. On jest taki, to jest taka ciepła, właśnie ciepło brzoskwiniowo-różowy, ale bardziej różowy niż brzoskwiniowy i on ma, twój jest mega, mega różowy, a ten jest taki bardziej w mat wpada, nie?
No mój jest zdecydowanie mocniejszy. <laughs>
A ten ma takie rozświetlenia, to jest, zobacz, to jest satyna. To nie jest takie coś, że masz drobinki i jak na tak tani róż, on się przepięknie trzyma, a rozciera się po prostu jak marzenie.
One mają w ogóle fajną konsystencję i to jest zachwycające, że te róże z tych obydwu firm są takie, jakby nie były takie tanie wręcz.
Tak. Takie dobre za takie małe pieniążki, nie? No ale wiesz, też opakowanie jest, no wiadomo, w dół i, no ale wiesz, no trzeba zapłacić za opakowanie dobre, nie?
No i tam opakowanie. Jakby nie było.
Dedykowane. Także no ja uważam, że mimo, że są najtańsze, to i tak warto naprawdę się, wiecie, gdzieś tam wokół nich zakręcić. I co nam zostało?
Nasze specjalne pytanie, które jest pytaniem o ulubiony pędzel.
Dodatkowe pytanie. Które? Do różu.
Tak.
I co ja powiedziałam, jak Paulina mówi, ej, to dołóżmy sobie jedno pytanie, jaki jest ulubiony pędzel do różu? A ja w rozpacz mówię, nie, bo ja się nie zdecyduję, bo używam tak wielu.
To powiedziała nie!
Ale po dłuższym zastanowieniu wybrałam pędzel, którego myślałam, że nigdy w życiu nie będę używać i nigdy nie kupowałam tych pędzli, bo byłam pewna.
Nienawidzę takich pędzli.
No właśnie ja się bałam, że one nie będą się sprawdzały, ale to jest ten skośny pędzelek z Nanshy, który nazywa się po prostu Contouring. I dlatego go lubię, że on ma taki rozmiar, że idealnie mi się nakłada i jest też... On ma tak dużo jakby powietrza w sobie, że bez względu na to, czy nakładam róż mineralny, czy nakładam róż w kremie, bo on jest syntetyczny, czy nakładam któryś z tych róży, które tu pokazałam, zawsze mogę tyle samo nałożyć i zawsze mogę od razu rozetrzeć. Także zaskakujące, bo...
Nienawidzę takich <laughs> pędzli, bo nienawidzę pędzli skośnych do różu, więc nigdy bym nie powiedziała.
No ja właśnie kiedyś myślałam, że to jest jakaś beznadzieja, aż zaczęłam go używać i używałam go przez tydzień czasu i potem jak go wyprałam, wzięłam jakiś inny, nakładałam jakimś innym i mówię, kurde, no dobry był ten pędzel, jednak jest dobry, jednak go chcę, nie? I po prostu jakoś tak się zakochałam i używam go bardzo często. Obiekt westchnień.
Proszę tu na mnie nie krzyczeć.
Zaznaczmy, że niektórzy mają obsesję na punkcie wszystkiego kosmetycznego, a niektórzy mają obsesję na punkcie wszystkiego z pędzlami związanego.
No niestety.
Wszystkiego z pędzlami związanego.
W sumie to tak.
Ty czekaj, ale się zastanawiałam, czy dobrze odmieniłam, ale dobrze. <laughs>
Jakby nie było, ja mam pędzel z Rouge Bunny Rouge, to jest Face Contour. Pędzel z wiewiórki, który jest piękny.
Który jest tak fantastycznie miękki.
On jest tak miękki i co jakby się go nie myło, jakby się go nie czyściło, co by się z nim nie robiło, on zawsze zachowuje kształt, zawsze jest przyjemny i jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby ktoś powiedział, że on jest nieprzyjemny, że on podrażnia, że się jakoś tam łamie i w ogóle żaden włosek z niego nie wypadł.
On jest super. Nie, on jest genialny. Ja go pierwszy raz użyłam, jak Paulina do mnie przyjechała, wtedy co się poznałyśmy i przyjechałaś do mnie na weekend, nie?
Żaden. Mhm.
No to jak go użyłam pierwszy raz, to co powiedziałam? Nienawidzę cię, będę musiała go kupić.
Tak.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli też jesteście maniakami i maniaczkami róży, to koniecznie napiszcie nam, albo nagracie odpowiedź i my chętnie pewnie obie obejrzymy i skomentujemy, albo napiszcie nam w komentarzu, jakie są Wasze odpowiedzi na te pytania. Spiszemy w opisie filmu, żeby można było sobie tam porównać. Ja jestem mega ciekawa, bo na bank ktoś ma takie róże, których my nie znamy, na stówę. Ja za każdym razem, jak proszę o jakieś rekomendacje, mam najlepszych widzów i zawsze dostaję na dole takie rekomendacje na rzeczy, które na przykład albo nigdy nie widziałam, albo nie zwróciłam uwagi, albo są...
Na pewno. Ja jestem bardzo ciekawa, bo ja tyle róży przerobiłam, że nie wiem.
No to na pewno ktoś Cię zaskoczy, na pewno tak będzie.
Chciałabym, żeby ktoś mnie zaskoczył. Bardzo chcę.
Także czekamy na komentarze, oczywiście zostawcie nam łapkę w górę. Zostawię też u góry tutaj albo na dole w opisie link do kanału Pauliny. I cóż, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Otagujemy kogoś chyba w opisie filmu też. Napiszemy, kogo prosimy o nagranie tego filmu.
Tak.
I teraz żegnamy się z Wami gorąco. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia następnym razem. Na razie!
1, 2, 1, 2, 3. I've been feeling so small.